Co to jest Natura dwa tysiące?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Mhm. To jest taka sieć ochrony ptaków i siedlisk tutaj na jeziorze Drużno jest.
O, a na Drużnie. A tam jest, jest tych różnych ptaszków ładnych.
Ale jest dwa piętnaście przecież. dwa tysiące piętnasty, to jak, co to znaczy dwa tysiące?
Jest taka sieć europejskiej ochrony ptaków i siedlisk Natura dwa tysiące.
No to co, to, to tu jest ten rezerwat Drużno, to może z tym związane coś.
Mhm.
Nie wiem, co to.
Słyszałem, że w okolicy coś takiego macie, Natura dwa tysiące.
Może gminie gdzie co jest. Może jaki urzędarz tam i pensję bierze i, i będzie natura.
Natura dwa tysiące? Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Natura dwa tysiące? Nie, nie słyszałam, naprawdę.
No jest projekt ekologiczny
Na czym?
dotyczący ochrony tutaj właśnie na naszych terenach też może być coś z tym.
Ale czego ochrony?
Ochrony tutaj terenów. Lasy chyba tam jest, taki znaczek jest, także myślę, że coś takiego.
Mhm.
Natura dwa tysiące? Co to może być? Może to jest jakiś produkt? Nie mam żadnego pojęcia, <laughs> przepraszam.
No nic nie słyszałam na ten temat właśnie, o tej naturze. Wie pan, niby tam, niby w telewizji czy gdzieś, ale to mało o tym tutaj słychać u nas.
No to jest tam taka wieża widokowa i, i tam właśnie pisze, jakie ptaki są, jakie tam chronione, wszystko tam jest, nie?
Czy to dobrze, że coś takiego jest?
No pewnie, że dobrze.
Dlaczego?
No dlaczego? Ktoś przyjedzie, popatrzy, przeczyta, chociaż trochę się zorientuje, nie? Bo nie wszyscy wiedzą. No.
Czy to dobrze, czy źle, że coś takiego jest?
Bardzo dobrze. Tam tylko, że teraz ostatnio chyba trochę podtruli słyszałem Drużno.
No nie przeszkadza, sowa przeszkadza.
Z jednej strony pomaga, z drugiej troszkę przeszkadza, bo na pewno na tych terenach, których obowiązuje ten projekt, nie można się budować. No, nie można zmieniać, powiedzmy, tej, e, e, ukształtowania terenu, no i takie różne rzeczy.